Dzień dobry, nazywam się Alicja Berger-Lach i jestem radcą prawnym. W tym filmie mam dla Państwa kilka ważnych informacji o danych osobowych i sztucznej inteligencji. RODO wciąż wzbudza emocje, a AI dodaje kolejne pytania. Wiele osób nie zdaje sobie sprawy, że wprowadzenie do modelu AI danych pracowników czy klientów może stanowić przetwarzanie. Dostawcy systemów często korzystają z tych informacji, by szkolić swoje algorytmy. Zapamiętaj, nawet jeśli usuniesz nazwiska, kontekst może ujawniać tożsamość osób. Najlepiej unikać wprowadzania wrażliwych danych do zewnętrznych narzędzi. Nie mamy pełnej kontroli nad tym, co dzieje się później z tymi informacjami. Warto wiedzieć, że w niektórych usługach można też wyłączyć wykorzystywanie wprowadzonych przez nas danych do szkolenia modelu. Zawsze warto sprawdzić, czy narzędzie zapewnia zgodność z RODO. W większych firmach konieczny bywa audyt i odpowiednie zapisy w umowach. W mniejszych organizacjach też nie można lekceważyć tego tematu. Jeśli wynik generowany przez AI zawiera dane osobowe, konieczne może być jego dodatkowe zabezpieczenie i raportowanie zgodne z polityką ochrony danych w firmie. Trzeba pamiętać, że brak świadomości nie zwalnia z odpowiedzialności. Organy nadzorcze coraz częściej przyglądają się nowym technologiom. Jeśli chcą Państwo wdrożyć AI bez naruszenia RODO, zachęcam do kontaktu ze mną. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych filmów na moim kanale.